Mam na imię Anna. Jestem zwykłą trzydziestodwuletnią kobietą, zamężną od siedmiu lat z mężczyzną o imieniu Maksim. Mamy pięcioletnią córkę Sofię. Mieszkamy w dużym mieście i oboje pracujemy w biurach. Nasze życie było dość spokojne i wyważone, aż pewnego dnia wszystko się zmieniło. Od czterech lat pracuję jako kierownik sprzedaży w dużej firmie. Lubię swoją pracę. Zespół jest przyjazny. Co roku organizujemy dużą imprezę firmową przed Nowym Rokiem. Zazwyczaj jest to impreza z alkoholem, tańcami i konkursami. Zawsze lubiłam uczestniczyć w tych wydarzeniach z moim mężem. Ale w tym roku wszystko poszło nie tak. Tydzień przed imprezą firmową Maksim powiedział mi, że ma ważną podróż służbową i nie będzie mógł pójść ze mną. Byłam zdenerwowana, ale mimo wszystko zdecydowałam się pójść. Nie chciałam przegapić takiego wydarzenia. W dniu imprezy firmowej spędziłam dużo czasu na przygotowaniach. Założyłam nową sukienkę i uczesałam się. Chciałam wyglądać jak najlepiej. Kiedy dotarłam do restauracji, od razu zanurzyłam się w świątecznej atmosferze. Wesoła muzyka, kieliszki szampana, koleżanki w wieczorowych strojach. Na początku wszystko było jak zwykle. Powitania, tosty, konkursy. Wypiłem trochę, aby poprawić nastrój i zacząłem tańczyć. Podszedł do mnie Olek, nasz nowy kierownik sprzedaży. Wcześniej nie rozmawialiśmy zbyt wiele, ale tego wieczoru między nami zaiskrzyło. Olek okazał się świetnym rozmówcą i tancerzem. Dużo się śmialiśmy i flirtowaliśmy. Po chwili zdałam sobie sprawę, że jestem już dość pijana. Olek zaproponował, żebyśmy wyszli na balkon zaczerpnąć świeżego powietrza. Byliśmy tam sami. Olek spojrzał na mnie tak namiętnym wzrokiem, że zadrżały mi kolana. Nie wiem, co we mnie wstąpiło, ale kiedy wyciągnął do mnie rękę, nie odsunęłam się. Nasze usta spotkały się w namiętnym pocałunku. Wszystko było zamazane. Całowaliśmy się i przytulaliśmy. Jego ręce wędrowały po moim ciele. Czułam, że jestem coraz bardziej podniecona. W pewnym momencie Olek szepnął: pójdziemy gdzieś. Przytaknęłam, nie myśląc o konsekwencjach. Zeszliśmy na dół i pojechaliśmy taksówką do najbliższego hotelu. Tam Olek wynajął pokój, a my oddaliśmy się namiętności. To był szalony, gorący seks. Olek okazał się niesamowitym kochankiem. Jęczałam z rozkoszy, zapominając o wszystkim na świecie. Po seksie leżeliśmy przytuleni do siebie.
Nagle poczułam wstyd i strach. Co ja takiego zrobiłam? Jak mogłam zdradzić Maksima? Szybko się ubrałam i uciekłam, mówiąc Olegowi, że to był błąd. Kiedy wróciłam na imprezę firmową, próbowałam się uspokoić i udawać, że nic się nie stało. Ale trzęsłam się od tego, co przeżyłam. Wypiłam jeszcze kilka kieliszków szampana, aby zagłuszyć poczucie winy. Impreza trwała dalej. Tańczyłam, próbując odwrócić swoją uwagę. Podszedł do mnie Andrzej, nasz informatyk. Pracowaliśmy razem nad kilkoma projektami i zawsze dobrze się dogadywaliśmy. Andrzej poprosił mnie do tańca. Obracaliśmy się wokół własnej osi, a ja czułam, że znów się podniecam. Alkohol przyćmił mój umysł. Kiedy zaczęła grać wolna piosenka, Andrzej przytulił mnie do siebie. Czułam jego podniecenie. Nasze oczy się spotkały, a w następnej chwili całowaliśmy się. To było szalone, ale nie mogłam przestać. Andrzej pociągnął mnie w stronę toalet. Weszliśmy do kabiny i zaczęliśmy się namiętnie całować. Jego ręce zsunęły się po moim ciele, podciągając sukienkę. Jęczałam z podniecenia. Uprawialiśmy seks w toalecie. Było szybko, gorąco i brudno. Po wszystkim umyłam się i wróciłam na siłownię. Kręciło mi się w głowie. Nie mogłam uwierzyć, że zdradziłam męża z dwoma różnymi mężczyznami jednego wieczoru. Byłam przerażona tym, co zrobiłam. Resztę wieczoru spędziłam we mgle. Próbowałam udawać, że wszystko jest w porządku, ale wszystko w środku krzyczało z rozpaczy. Gdy tylko nadarzyła się okazja, pobiegłem do domu. W domu długo stałem pod prysznicem, próbując zmyć z siebie ślady zdrady. Ale poczucie winy nie znikało. Nie mogłem zasnąć przez całą noc, odtwarzając w głowie wydarzenia z wieczoru. Następnego dnia zaczęły się dni robocze. Starałem się unikać zarówno Olega, jak i Andrzeja. Ale nie było to łatwe, ponieważ pracowaliśmy razem. Oleg kilka razy próbował porozmawiać ze mną sam na sam, ale uciekałem. Andrzej też czuł się nieswojo i starał się trzymać z daleka. Minął tydzień. Maksym wrócił z podróży służbowej. Nie mogłam spojrzeć mu w oczy. Dręczyło mnie poczucie winy. Stałam się drażliwa, często wściekałam się na męża i córkę. Maksym nie rozumiał, co się dzieje, pytał, czy wszystko w porządku. Odpędzałam to, mówiąc, że jestem zmęczona pracą. Ale z każdym dniem było mi coraz trudniej. Nie mogłam spać, źle się odżywiałam.
Ciągle odtwarzałam w głowie wydarzenia z tamtego wieczoru. Miałam koszmary, w których Maksym dowiedział się o mojej zdradzie i zostawił mnie, zabierając córkę. Zdałam sobie sprawę, że tak dalej być nie może. Trzeba było coś zrobić. Ale co? Przyznać się mężowi. Ale to zniszczyłoby naszą rodzinę. Zapomnieć o wszystkim i żyć dalej, jakby nic się nie stało. Ale czy mogłabym z tym żyć? Jeszcze bardziej przerażało mnie to, że w głębi duszy czułam podniecenie, gdy przypominałam sobie tamten wieczór. Wstydziłam się siebie, ale seks z Olegiem i Andrijem dał mi niesamowitą przyjemność. Nigdy nie czułam czegoś takiego z Maksimem. Zmusiło mnie to do zastanowienia się, czy naprawdę jestem szczęśliwa w moim małżeństwie? Czy kocham Maksima tak bardzo jak kiedyś? Może nasz związek już dawno zamienił się w rutynę i brakowało mi namiętności. Ale z drugiej strony mieliśmy rodzinę, córkę. Byliśmy razem przez tyle lat i przeszliśmy przez wiele trudności. Czy naprawdę byłam gotowa zniszczyć to wszystko z powodu jednej szalonej nocy? Nie wiedziałem, co robić. Od środka targały mną sprzeczne uczucia. Z jednej strony była miłość do męża i córki, poczucie obowiązku i chęć uratowania rodziny. Z drugiej strony była namiętność, której doświadczyłam z innymi mężczyznami i świadomość, że brakowało mi jej w moim małżeństwie. Minęło kilka tygodni, a ja wciąż nie znalazłam odpowiedzi. Każdego dnia budzę się myśląc, powinnam się przyznać czy nie? Czy powinnam się rozwieść, czy spróbować o wszystkim zapomnieć? Boję się zrujnować życie mojej córce, ale nie mogę też dłużej żyć w kłamstwie. Dlatego postanowiłam napisać tę historię i poprosić o radę. Co byś zrobił na moim miejscu? Co jest właściwą rzeczą do zrobienia? Czy powinnam przyznać się mężowi? Czy można wybaczyć taką zdradę? Jak powinnam dalej żyć, jeśli zdecyduję się wszystko ukryć? Rozumiem, że to ja jestem wszystkiemu winna. To był mój wybór, by oszukiwać. Ale teraz jestem zdezorientowana i nie wiem, co robić dalej. Boję się stracić rodzinę, ale nie mogę dłużej żyć w kłamstwie. Będę wdzięczna za wszelkie rady i opinie. Może ktoś spotkał się z podobną sytuacją i może podzielić się swoimi doświadczeniami. Czy można wybaczyć taką zdradę? Czy warto niszczyć rodzinę z powodu jednego błędu? Wiem, że wiele osób będzie mnie potępiać, a ja potępiam siebie. Ale naprawdę potrzebuję rady, jak postąpić właściwie. Jak naprawić to, co zrobiłem? Czy to w ogóle możliwe? Każdego dnia budzę się myśląc o mojej zdradzie.
Zżera mnie to od środka. Nie mogę tak dłużej żyć. Muszę podjąć decyzję. Ale jaką? Będę wdzięczna za każdą radę lub opinię. Naprawdę potrzebuję pomocy, aby zrozumieć siebie i jak żyć.